Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Anią i z Hubertem i porozmawiamy o projekcie, który zamierzają realizować, czyli nakręcenie filmu na temat odżywiania światłem, na temat bretarianizmu, no jak zwał, to zwał. Kto będzie głównym bohaterem tego filmu i jaką macie koncepcję na realizację tego filmu?
Główną naszą bohaterką będzie Weni, bretarianka polska, która odżywia się światłem od ponad 11 lat. Nie stosuje tej diety tak restrykcyjnie jak Wiktor Truviano albo jakiś 70-letni jogin z Indii, tylko tak, <laughs> tylko dostosowuje to do realiów, do życia takiego współczesnego, gdzie mamy możliwość wyboru, rezygnacji z jedzenia, ale jak babcia nam upiecze ciasto albo mama ugotuje obiad, możemy to zjeść, nic nam się nie stanie i nie znikniemy z tego świata, w porządku to jest.
Prahladiani.
Natomiast mamy wybór, wolność i to jest to, co Weni głównie przekazuje.
Czyli celem osób, które dążą do stania się bretarianami, takim wewnętrznym celem niejako, bo to nie jest taka decyzja taka z głowy, tylko z wnętrza, to jest wolność, tak? Tak to można rozumieć.
Znaczy generalnie rozwój duchowy dąży do wolności, tak? Więc jeżeli bretarianizm jest elementem rozwoju duchowego, no to na pewno.
A skąd w ogóle pomysł, żeby takie coś zrealizować?
Sporo ludzi z tych szczególnie kręgów duchowych, rozwoju osobistego często trzyma się gdzieś tam razem w jakichś grupkach, wspólnie działają, spotykają się. Pomyśleliśmy, że idealnym rozwiązaniem będzie jakby stworzenie akcji crowdfundingowej, która pomoże nam sfinalizować produkcję tego filmu.
No to jakby sposób zgromadzenia funduszy na film. Natomiast skąd pierwotnie ta idea, żeby coś takiego zrobić?
Pierwotnie zaczęło się od tego, że poznałem Weni i tak jak w tych kręgach ezoterycznych jest, bym powiedział, sporo różnych ludzi, dziwaków, hosztaplerów, ludzi, którzy chcą po prostu kasę zrobić. I jest garstka osób, które gdzieś tam są na swój sposób autentyczne. I poznając Weni, Wydała mi się osobą przede wszystkim bardzo autentyczną, serdeczną i niezwykle ciekawą, bo opowiada o rzeczach, które normalny człowiek <laughs> jakby usłyszał, to by uciekł. <laughs>
Co to znaczy normalny człowiek? To jest taki, który codziennie telewizja, praca, tak?
No, tak. Jakby ktoś spotkał Weni i Weni by takiemu człowiekowi, który biegnie do metra, zatrzymała go i powiedziała, że biegną za nami elfy, to myślę, że byłby zdziwiony. A Weni, prócz tego, czym się zajmuje, prowadzi bardzo, bardzo, bym powiedział, normalne życie. Nie żyje w Indiach, nie medytuje w jaskini, jest normalnym, ciepłym człowiekiem.
I przede wszystkim prawdziwym, bije od niej taka prawda, jakby co skłania nas do tego, żeby zrobić o niej film dokumentalny, bo to jest taki człowiek, którego warto pokazać innym ludziom. I to nie będzie nic, nic fałszywego, tak? Bo każdy, kto poznał Weni, widzi w niej naprawdę prawdę. Nie? Ona jest taką zwykłą osobą, która pomaga wielu ludziom i to jest piękne. I uważamy, że warto o tym opowiedzieć. A jeżeli zahaczymy również, bo jakby to będzie duża część tego filmu o bretarianizm, no to mamy nadzieję, że przyciągnie on tych ludzi, którzy też do końca może do tej pory w ogóle nie sięgali po duchowość w swoim życiu, nie? I że dzięki temu, że w ogóle podejdą do tematu, zobaczą w ogóle, co to jest, bo ich to zaciekawi, otworzą po prostu takie drzwi swojego życia, których już nie będą chcieli zamknąć.
Bretarianizm jest takim dość tematem chwytliwym
Ekscentrycznym <laughs> dla niektórych, bo wiadomo, że nie dla wszystkich, tak?
<laughs> dla dziennikarzy.
Znaczy niektórzy to traktują jako odpał taki w ogóle i idiotyzm, nie?
Tak, ale w tym wszystkim nie chodzi o to, żeby nie jeść, tylko że to nie jest dla potrzeb ego, żeby mieć dodatkową umiejętność, to nie jest odchudzanie się na siłę.
Generalnie jak się...
To, żeby zadziałało, musi być zrobione
Pewne procesy wewnętrzne.
z serca. Muszą pewne procesy wewnętrzne zajść i przemiana duchowa człowieka, a nie z dnia na dzień.
Mhm.
Dobra, dzisiaj jestem bretarianem. A czy dużo, dużo, dużo ludzi słyszeliśmy, że zainteresowało się książką, zobaczyło film i z dnia na dzień postanowiła nie jeść i sobie tylko krzywdę robili, zagładzali się albo robili tortury na swoim ciele. Nie tędy droga. I wydaje nam się, że taki film dla ludzi, którzy chcieliby spojrzeć na ten temat nie pod kątem sensacji, ale pod kątem prawdziwego wymiaru tego, no myślę, że to byłaby wartościowa rzecz.
Jest taki brytyjski niejedzący, Genesis Sunfire, który wręcz usilnie cały czas powtarza, że aby być naprawdę niejedzącym, trzeba poświęcić na to minimum 15 lat tego procesu, żeby dojść do tego, że to nie jest tylko ten proces 21-dniowy.
Mhm.
Znaczy, wydaje mi się, że to jest bardzo indywidualny proces. Jednemu zajmie to kilka dni, innemu kilka lat. Poza tym ludzie, którzy podejmują się tego w ogóle tego procesu, to coś ich doprowadziło do tego momentu, więc możliwe, że się wcześniej rozwijali duchowo przez 20 lat, zanim doszli do wniosku, że bretarianizm może być czymś dla nich.
Mhm. A ile osób już poznaliście takich, którzy powiedzmy przez kilka miesięcy minimum no, odżywiają się powiedzmy tylko, nie wiem, czy sokami, czy piją wodę?
No tak ze 4 osoby poznałem, które wiem, że rzeczywiście mógłbym im zaufać, że dokonały tego, natomiast dużo, dużo, dużo osób jest takich próbujących albo takich kamikadze, którzy po prostu z dnia na dzień po przeczytaniu artykułu, zobaczeniu filmu na YouTubie pomyśleli, dobra, to ja od dzisiaj jestem bretarianem, <laughs> spróbuję.
Mhm. Ja osobiście znam kilkanaście osób, z czego no powiedzmy 3-4 są takie szczere w tej kwestii, a inni tak próbują. Nie?
Czy ja myślę, że to nie może być coś, co jest na siłę robione.
Oczywiście.
To jest podstawa. To jeżeli ma działać, to musi przejść naturalnie.
Dobrze, czyli chcielibyście zgromadzić fundusze na realizację tego filmu na zasadzie crowdfundingu. Czy już plan macie odnośnie jakiegoś wynagrodzenia dla osób wpłacających, czy to dopiero powstanie?
Mamy pomysł, na pewno będzie jako jedna z nagród film na DVD, będą podziękowania w filmie i na stronie, na Facebooku. Też myśleliśmy o medytacjach z Weni.
W ogóle planujemy jakby zrobić medytację, tak?
Tak.
Ogólnodostępne przez internet, bo Weni już chciała jakby to zrobić wcześniej, natomiast poznała nas, a my jakby mamy takie możliwości, bo ja jestem po szkole filmowej i generalnie jestem z branży filmowej i na tym się znam. Hubert ma swoją agencję, która działa w internecie i bardzo dobrze rozprzestrzenia dane. Dlatego jakby wszystkie drogi prowadzą, tak, do Weni, można tak powiedzieć. Wszystko to, co robiliśmy do tej pory, jakby...
Pewnego dnia pomyślałem, kurczę, Ania, byśmy coś zrobili ciekawego, <laughs> bo mi się nudzi. No i akurat taka Weni się natrafiła.
I
Myśleliśmy, to jest ciekawy temat. Ona jako osoba i ludzie, którzy wokół niej się przewijają.
jakby w trakcie tego projektu stwierdziliśmy, że jedną z nagród może być właśnie dostęp do takiego webinarium, tak? Gdzie Weni będzie prowadziła swój wykład, znaczy wykład, swoją medytację i że to może być taka fajna ciekawostka. Też jakby Jesteśmy dopiero przed realizacją, tak? Czyli mamy teraz czas na to, żeby w ogóle też posłuchać innych ludzi, bo mamy teraz taką stronę, którą odpaliliśmy i tam każdy, kto poda swojego maila, jest przez nas informowany, co się będzie działo na bieżąco z naszym filmem. Będą tam różne zdjęcia przesyłane, różne fajne rzeczy. I teraz jakby do Twoich widzów, tak? Takie przesłanie, w którą stronę, w tu. <laughs> Że jeżeli macie jakieś pytania dotyczące Weni i bretarianizmu, które chcielibyście zadać Weni, bo my akurat mamy tą możliwość, że możemy zadać każde pytanie jej podczas produkcji, no to przysyłajcie do nas, tak? Przez tą stronę internetową, zaraz Hubert o niej opowie. Bardzo prosimy o różne pytania. Jeżeli będą naprawdę fajne, wartościowe, to je zadamy po prostu i
Czyli chodzi o to, aby większa ilość ludzi tworzyło ten film.
Film będzie z wami tworzony, więc póki jeszcze nie powstał, <laughs> macie wpływ na film i na nas, żeby może o czymś jeszcze ciekawym wspomnieć, dopowiedzieć.
tak.
A może macie jakieś pytania, na które chcielibyście, żebyśmy udzielili odpowiedzi
Tak. I mamy,
W tym filmie.
w tym filmie.
tak, w tym filmie, dokładnie, no bo to jest jakby ruchoma część, tak, dokumentalna. Będziemy z Weni podróżować, pojedziemy w kilka miejsc zdjęciowych razem z nią. Po pierwsze na kurs prany, który prowadzi. Ona te kursy prowadzi chyba od 8 lat już i prowadzi w różnych miejscach po Polsce. Teraz w ogóle zaczęła też na świecie prowadzić. To znaczy prowadziła je już wcześniej na świecie, natomiast znowu zaczyna, że jest trochę zajętą osobą.
Ale chyba w Polsce ma tyle zajęć, że
Generalnie Weni jest zajętą osobą mocno, także super się cieszymy, że w ogóle chce z nami porozmawiać i że chce nam poświęcić ten czas, żebyśmy mogli zapytać ją o wszystko i że chce się w ogóle dzielić swoją wiedzą, bo nie ma dużo takich ludzi, którzy wprost się do tego przyznają w Polsce i którzy chcą nam opowiedzieć o tym. A dodatkowo Weni ma dużo osób, które jakby nauczyła różnych rzeczy i one też mogą o tym opowiedzieć, więc to będzie w ogóle fajna historia. Dlatego pierwszy dzień zdjęciowy, jaki zaplanowaliśmy, to pojechanie na taki kurs prany, który prowadzi Weni. Ona prowadzi dwudniowe kursy prany. No i generalnie planujemy też pojechać w jej takie miejsca, które ona lubi, tak? Czyli gdzieś w lesie zrobić zdjęcia i tam część wywiadu zrobić, ale też w Warszawie, bo Weni to jest osoba, która maluje obrazy. I chcielibyśmy też u niej właśnie w atelier kilka fajnych obrazów nagrać, tak żeby to wszystko było barwne, ładne. Przede wszystkim na tym nam zależy w ogóle, bo na przykład polskie filmy o bretarianizmie są często takie pozbawione tej radości, która, tak, są smutne, która
<laughs> są smutne.
I szukają sensacji głównie.
szukają sensacji, ale my byśmy chcieli pokazać, że w ogóle oświecenie i ta droga do oświecenia i w ogóle duchowość jest mega radosna, że to jest takie przeżycie dla każdego coś miłego. I to nie jest związane z tym, że właśnie się nie je, siedzi się i tylko w jednym pokoju jakby zamyka w czterech ścianach, tylko to może być mega fajne, radosne doświadczenie i właśnie Weni taka jest, tak? Ona jakby pokazuje to całą sobą, że można tak...
Potrafi cieszyć się życiem, potrafi pokazać radość i no wiele osób, które siedzi w duchowości, czasami jest tak restrykcyjna wobec siebie, że to z jednego ego się przechodzi w drugie ego jakieś duchowe, gdzie
No jakby pomaga też do drugiego.
Mhm.
No i chcemy...
Dalej to samo jest, tylko inaczej upakowane.
Tak. Gdyby nam się udało zrobić taki film, jaka jest Weni, tak? Czyli taki prawdziwy i taki barwny, no to o nic innego nam nie chodzi, tak? Tylko o to. Więc tak będziemy się starać, żeby to tak wyszło.
Dobrze, jeszcze o tej twojej stronie, co tam będzie?
Tak, przygotowaliśmy przed rozpoczęciem prac taką stronę landing page bretarianiefilm.pl. Na tej stronie możecie się zapisać na nasz jakby newsletter i być na bieżąco z nami w kontakcie i wiedzieć, co się dzieje podczas każdego etapu, podczas realizacji filmu.
Niezależnie od tego, czy chcecie wesprzeć ten film, czy nie, tak? No to fajnie, fajnie, żebyście wiedzieli, co się z nami dzieje, tak?
Warto się tam zapisać.
Jakie są etapy realizacji. Jeśli znacie Weni, chcielibyście ją poznać, no to jest miejsce, gdzie właśnie jakby jesteście bardzo blisko niej wtedy.
Super.
Crowdfunding polega na tym, że nie dajecie nam kasy za nic. To jest jakby przedsprzedaż filmu, gdzie w zamian dostajecie nagrody, więc to nie jest coś takiego, że taka danie na tacę, tylko
Przedpłatę.
przedpłata.
No i chyba generalnie warto wspomnieć, jaka to jest strona, tak? <laughs>
Bretarianiefilm.pl.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Super, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.